Dzień dobry, witam serdecznie na Platformie Wideo Portalu Poznaj Fakty. Proszę Państwa, zajmiemy się dzisiaj pytaniem skierowanym do nas przez panią Iwonę, która pisze, że chciałaby ubezwłasnowolnić swojego starszego brata i jak rozumiem jest, jest wnioskodawczynią postępowania sądowego w tej sprawie. Pani pisze, że brat jest chory psychicznie, nie podejmuje obecnie leczenia, wcześniej, wcześniej bywał w szpitalu, no ale, ale obecnie odmawia podjęcia terapii. Odbyła się jedna rozprawa w tej sprawie i sędzia prowadząca zapytała panią Iwonę, czy, czy pani życzy sobie, aby na następną rozprawę brat został doprowadzony przymusowo przez policję, bo na pierwszej rozprawie się nie stawił. I pani się na to zgodziła, ale teraz, kiedy pyta w sądzie, no nie może uzyskać informacji na temat tego, czy rzeczywiście takie postanowienie, taka decyzja sądu została wydana, no i czy, czy na najbliższej rozprawie brat się pojawi przymusowo doprowadzony. Pani pyta, co w takiej sytuacji zrobić, w jaki sposób dowiedzieć się, jak wygląda sytuacja. Szanowni Państwo, zgodnie z artykułem pięćset czterdzieści siedem Kodeksu Postępowania Cywilnego, w trakcie postępowania o ubezwłasnowolnienie w celu wysłuchania osoby, bo w takim postępowaniu konieczne jest wysłuchanie osoby, której dotyczy wniosek o ubezwłasnowolnienie, sąd może zarządzić przymusowe sprowadzenie tej osoby na rozprawę albo wysłuchać ją przez sędziego wyznaczonego. Na postanowienie sądu o przymusowym sprowadzeniu osoby na rozprawę przysługuje zażalenie. Co oznacza, że to zarządzenie przymusowego sprowadzenia na rozprawę następuje w drodze postanowienia sądu i takie postanowienie powinno znaleźć się w aktach sprawy, poza tym powinno zostać jako podlegające zażaleniu doręczone zainteresowanej osobie. Przyjmuje się w doktrynie, że sąd powinien z tego środka korzystać w zasadzie w sytuacjach wyjątkowych, gdy wezwanie do dobrowolnego stawiennictwa okaże się bezskutecznie. No i pojawiają się również w doktrynie, w komentarzach takie, można powiedzieć, postulaty praktyczne, że w zasadzie sąd powinien, zanim zarządzi przymusowe sprowadzenie, no to co najmniej dwukrotnie wcześniej wezwać zainteresowanego do, dobrowol- do dobrowolne, dobrowolnego stawiennictwa. No i proszę Państwa, w, w zasadzie cóż mogę powiedzieć, jeżeli nie ma takiego postanowienia obecnie w aktach sprawy, to mogę sobie wyobrazić dwa powody. Pierwsza to takie, że może go nie być, bo jeszcze nie zostało wydane. Może sąd zrobi to dopiero wraz z ustaleniem terminu odroczonej rozprawy. No a druga sytuacja może dotyczyć tego, że sąd podjął decyzję, że jednak da jeszcze szansę bratu na dobrowolne stawiennictwo, no i, no i w tej sytuacji dopiero w dalszej kolejności będzie podjęta próba przymusowego sprowadzenia na rozprawę. Natomiast sprawa taka podstawowa tutaj dla pani Iwony dotyczy tego, w jaki sposób możemy zapoznać się ze stanem sprawy. Prawo wglądu do akt sprawy mają strony postępowania, powód, pozwany, wnioskodawca, czyli w tym przypadku właśnie pani Iwona, no uczestnik, uczestnik, oskarżony, oskarżyciel, oskarżyciel posiłkowy oraz ich pełnomocnicy. I, I osoby te mają też prawo sporządzenia notatek, wnioskowania o wydanie kserokopii, wykonania fotokopii z akt sprawy. Zasadniczo mamy takie dwa podstawowe, dwie podstawowe metody korzystania z tego, z tego prawa. Pierwszą i taką, którą polecam, bo jest ona zdecydowanie najwygodniejsza, najbardziej efektywna, to jest dostęp elektroniczny przez portal informacyjny danej apelacji. Osoba zainteresowana korzystaniem z portalu powinna zarejestrować się na stronie portalu danej apelacji. Mamy jedenaście niezależnych apelacji, których siedziby są no, w największych miastach Polski. Pani musi po prostu sprawdzić, na terenie której apelacji ma siedzibę sąd, w którym toczy się pani sprawa. No i następnie zarejestrować się w portalu informacyjnym. Można to zrobić na trzy sposoby. Albo poprzez osobiste stawiennictwo w sądzie i, i tam uzyska pani po potwierdzeniu tożsamości dostęp, jakiś login, hasło do, do takiego portalu. Albo można to zrobić bezpośrednio na stronie internetowej portalu informacyjnego. No, poprzez podanie swoich, swoich danych osobowych. No i w następnej kolejności, kiedy już taki, taki profil zostanie założony, robi się to za pomocą profilu zaufanego platformy ePUAP, do którego założenia wszystkich zachęcam, bo on bardzo wiele ułatwia w takich sprawach urzędowych, administracyjnych. Po uzyskaniu takiego, założeniu takiego konta, można wnioskować o dostęp do konkretnych spraw, podając yy, sygnaturę akt sprawy i podając swoją rolę w sprawie. I to w ciągu pani jako, jako uczestnik czy wnioskodawca ma jak najbardziej takie, takie upoważnienie. I to bardzo szybko sądy w ciągu kilku maksymalnie dni udzielają dostępu do danej sprawy. Jest to bardzo wygodne, bo wtedy widzimy wszystkie czynności, które podejmuje sąd, wszystkie dokumenty. No i co ważne, nie musimy nawet śledzić tego na bieżąco, bo na bieżąco dostajemy powiadomienia na adres mailowy, jeżeli cokolwiek się zmieni, jeżeli zostanie jakiekolwiek nowe, nowe działanie podjęte, podjęte w sprawie. No, jeżeli z różnych względów taka droga nie jest dla pani najbardziej korzystna czy dostępna, no to prawo do, do wglądu do akt sprawy można realizować poprzez no, bezpośrednie stawiennictwo w, w sądzie. Taki wniosek o udostępnienie akt można składać zwykle osobiście w jakimś biurze obsługi interesanta prowadzonym przez sąd. Czasem telefonicznie, czasem za pośrednictwem poczty elektronicznej, to już zależy od praktyki konkretnego sądu. No i od praktyki konkretnego sądu zależy też, gdzie takie akta są przeglądane. Zwykle, no właśnie, też jest to jakaś specjalnie wydzielona sala w biurze obsługi interesanta, czy tak zwana czytelnia akt. No i tam pod nadzorem pracownika można zapoznawać się ze wszystkimi aktami, yy, aktami sprawy, no i tam poszukać i znaleźć to, co nas interesuje, czyli w tym przypadku to postanowienie, które, które miałoby być ewentualnie wydane. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.